Ludzie, potrzebuję waszej pomocy, bo nie wiem, czy teraz przyjmować Kacpra Kasprzaka na mój kanał i płacić im 50 groszy i operatora, czy no po prostu nie przyjmować ich. Potrzebuję kompletnej waszej pomocy, ale jak wy zagłosujecie, że będą dwa komentarze na tak, to przyjmuję ich i płacę im 40 groszy, a jak nie będzie żadnych komentarzy, czyli ich nie przyjmuję, czyli, ale ich przyjmuję, ale będę im dawać no 30 groszy, proste. Ale operatorowi też będę płacić 30 groszy, więc potrzebuję bardzo waszej pomocy. I to szybko. Więc siema.